To zaczynam od
Dziś dokonamy analizy materiału, który pojawił się na kanale 5 sposobów na. Tam autor tego nagrania jest trenowany przez trenera personalnego, który pokazał mniej więcej dietę, ale szczególnie interesuje nas trening, bo jest co analizować. Sami zobaczycie. Natomiast ten materiał, ten mój materiał nie ma na celu obrażania trenera czy kogokolwiek. Ma na celu analizę merytoryczną, ponieważ i skorzystacie wy, jak i inni w tej właśnie kwestii. Jedziemy z tematem, łapy nie ma. Jeśli będzie 3000 łapek w górę, wtedy ta seria będzie kontynuowana i napiszcie w komentarzach, jakie też mam filmy przeanalizować.
Samo ćwiczenie nie jest jakoś kosmiczne trudne, to z równowagą.
Jak pewnie część osób zauważyło, to ćwiczenie jest wykonywane źle. Stąd się nie dziwię, że są problemy z równowagą. To znaczy z tyłu pięta ucieka do środka, co prowokuje uciekanie kolana do środka, czyli biodro jest ustawione do rotacji wewnętrznej. Lepiej zastosować tutaj totalny łańcuch zamknięty, czyli w pozycji już przyjętego wykroku i opadanie kolana i podnoszenie całej sylwetki w górę.
Tygodnie temu pomyślałbym, że robiąc syzyfki,
Wielu trenerów popełnia tu błąd, mianowicie to nie są syzyfki. Syzyfki charakteryzują się tym, że nie mamy zgięcia w biodrze, a tu właśnie zgięcie w biodrze występuje. Jest to bardziej taka wariacja przysiadu, zbliżona do przysiadu hiszpańskiego niż zwykłego przysiadu i nie ukrywajmy, u początkującego totalnie zbędne ćwiczenie.
koledzy z siłki szybko docisnęliśmy dwójeczki i przeszliśmy do rack pulli.
Po tym ćwiczeniu przeszliśmy do tyłu ud, mianowicie najpierw RDL, które zostało skorygowane słusznie, później tył ud na maszynie i później rack pull, czyli błędna kolejność. Najpierw ćwiczenia złożone, szczególnie tak złożone, gdzie jeśli dane mięśnie będą zbyt osłabione, to może dojść do kompensacji.
A 160, że jak na początek,
Przypuszczam, że to ćwiczenie było wykonane na maksa, to znaczy 160 kg i koniec treningu. Technicznie było dobrze, natomiast wchodzenie w duże ciężary na początku przygody z siłownią czy po przerwie, no nie jest dobre i jest też niebezpieczne. Dajmy czas adaptować się organizmowi do danych obciążeń.
to zaczynam od stóweczki i
Kolejne ćwiczenie to chyba wyciskanie leżąc, choć można też tutaj dyskutować, czy to nie jest gilotynowe wyciskanie. Jeśli miało to być wyciskanie leżąc, to brakuje tutaj pewnego zakresu.
I dobrze, bo jeśli opuściłby w kierunku szyi czy barków, stałoby się to wielce niebezpieczne. Stąd lepiej zmniejszyć ciężar i nauczyć prawidłowego wyciskania, niż robić półruchy, które są z daleka od norm w kwestiach technicznych tego ćwiczenia.
Cel to sześciopak, to zaczynam.
Kolejny dzień i tutaj mamy od razu na starcie unoszenie nóg na zginacze. Miało być na brzuch, wyszło bardziej na zginacze. Trochę oczywiście brzuch pracuje, ale mało.
Zrobimy maksy na podciąganie.
Kolejne ćwiczenie to maks w podciąganiu na drążku, czyli mamy początki i już od razu maksujemy w pozycji skompensowanej.
Powisiałem troszkę na drążku, to jest
Kolejne ćwiczenie to znowu unoszenie nóg i znowu źle jest wykonane. To znaczy małe zaangażowanie mięśni brzucha, ale mocne zginaczy w pozycji skompensowanej i sporo bujania.
to, więc ja zrobię ten malutki, malutki.
Kółeczko Abi Wheel u osoby początkującej, szczególnie jak jest zmęczona wcześniejszymi ćwiczeniami, nie ma sensu, ponieważ jak widzicie jest to wykonywane w niepełnym zakresie, a już w tym zakresie są widoczne kompensacje w lędźwiach. Lepiej zastosować regresję tego ćwiczenia, a nie dawać ćwiczenie, które jest zdecydowanie za trudne dla tej osoby.
Powrotem wracamy do brzucha.
Dawaj, 9.
No i kolejne terroryzowanie brzucha, właściwie zginaczy. Może w tym pierwszym ćwiczeniu jest mniej tych zginaczy, bo fajnie tutaj pracuje brzuch, ale zauważcie, wszystko opiera się albo o zgięcie biodra, albo o zgięcie kręgosłupa, czyli tak naprawdę mało funkcjonalne ćwiczenia, a one są ważne u osób początkujących.
To, że jestem pod opieką trenera, tygodniami musi przyjść.
No i wszedł Martin Schmidt i przysiady są tam źle wykonywane. Dalej wykroki bardzo mocno skompensowane, czyli zastosowany jest za duży ciężar. Dlaczego nie nauczyć normalnego przysiadu, aby nauczyć się kontroli motorycznej całego ciała, kontroli świadomości, koordynacji całego ciała? Dlaczego nie?
Przyszła klatka. Dziś będziemy ją robić.
Dobra kombinacja, mianowicie wyciskanie kontra wiosłowanie na wyciągu, tutaj z hantlami, z tym, że te wyciskanie za duży ciężar, niepełny zakres, w szarpanym ruchu. Lepiej mniej, wolniej, ale dokładnie.
Na koniec zrobiliśmy serię łączoną na tylną część barków.
Plusem jest oczywiście akcent na tylną część naramiennego, czyli lepiej dla równowagi mięśniowej. Patrząc na to, jak trening był przeładowany na klatkę, to ta równowaga jest tam wskazana.
Jak dobrze słyszeliście, lektorem w telewizji
I znowu wchodzi tutaj wyciskanie leżąc, ale wąsko, w niepełnym zakresie. Za wąsko, dlatego nie w pełnym zakresie.
jest 5-kilogramową piłką. Do tej...
I kolejne ćwiczenia, które miały być na mięśnie brzucha, ale mamy mocny akcent na zginacze. Oczywiście mięśnie brzucha pracują, ale w pozycji skompensowanej. Tam, gdzie ten brzuch powinien się napiąć, tam tego napięcia nie ma. Ale mamy za to mocne zgięcie w biodrach.
O, co to?
Kluczem do efektywnego, dobrego, prawidłowego rolowania jest stosowanie się do zasady odpowiedniej skali bólu. Na pewno nie tak dużej. Nie powinno to tak boleć i nie od razu wjeżdżamy sztangą. Jest to zaprzeczenie wszelkich norm, zasad rolowania. Pomijając fakt korzyści wynikające z rolowania, które są słabe bądź chwilowe, to robienie to w taki sposób nie ma najmniejszego sensu. Podsumowując, do diety nie mam większych uwag. Natomiast sporo tych uwag było w kwestii treningu, w kwestii technicznej i doboru ćwiczeń. Nie zgadzam się z tym, uważam to za błędne, natomiast trener jest, jak widać, bardzo dobrym motywatorem, jak i autor tego filmu jest mocno zmotywowany. Czy osiągnie sukces? Życzę jak najlepiej. Łapy nie ma. A nie naśladujcie tego treningu dla własnego bezpieczeństwa.